Jak zawsze tych atrakcji tutaj nie brakuje, a w tym roku jeszcze goście z Niemiec, ze Stanów, zespoły. Dzisiaj nasz zespół Bladeloki będzie koncert, jutro Medicine. No i dzisiaj świetny występ tutaj z kolegi z Berlina bodajże, Freaky The Show.
Kiedy się wystawiasz wreszcie?
<laughs> No nie wiem, zobaczymy. Za rok, dwa. Nazywam się Ola Molenda i tatuuję już, uczę się tatuować od czterech lat, odkąd skończyłam dziesięć lat. Teraz w październiku skończę piętnaście. No, moją wielką pasją jest tatuaż. To na pewno też zasługa mojego taty, ponieważ odkąd się urodziłam, widzę ciągle tylko jak gdyby jego obraz, a on jest cały wytatuowany i dzięki niemu mogę też trenować tą sztukę, bo daje mi ćwiczyć moje jakby umiejętności na sobie. No, moim pierwszym tatuażem była twarz takiej dziewczyny w stylu oldschoolowym. Potem ją trochę jeszcze poprawiałam, a właśnie ona była na tacie. W przyszłości na pewno mam zamiar kontynuować naukę tatuażu i robić piękne, cieniowane wzory. <laughs> Mam nadzieję, że się uda.